Jesteśmy na pierwszym spotkaniu z jogi podczas Olsztyn Aktywnie. Proszę mi powiedzieć, dlaczego tutaj pani czeka, na kogo pani czeka?
Czekam na wszystkich chętnych, którzy chcieliby się zaprzyjaźnić z jogą, tak jak i dla początkujących i zaawansowanych. Joga staje się coraz bardziej popularnym stylem spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. Jest widoczny boom na jogę, na medytację. Coraz bardziej ludzie podążają za modą medytacji. Czekam na chętnych, którzy chcą wyciszyć swoje emocje, sprawdzić, jak funkcjonuje ich ciało i zrelaksować się na łonie natury.
Czym jest joga? Czym jest joga w pani życiu i czym powinna być dla, no, myślę, każdego, kto, kto zaczyna ją ćwiczyć?
W moim życiu joga jest stylem życia. Joga dała mi figurę, dała mi zdrowie i dała mi energię do pracy. I zapraszam, przyjdź i zobacz, co może dać tobie. Jest stylem życia, ale ludzie zachodu koncentrują się bardziej na asanie, na ćwiczeniu fizycznym. trzydzieści siedem procent badania pokazują, idzie w kierunku duchowości. Także bardziej ja pracuję nad ciałem, oczywiście nad oddechem. Nasze ciało potrzebuje odpoczynku, żeby naładować baterię naszego umysłu. Ucieczka w plener bardzo temu sprzyja, wyciszenie. Jeżeli czujesz, że tracisz oddech, to poszłaś za daleko. Zatrzymujesz się, relaksujesz i wchodzisz w dalszą sekwencję. Zaczniemy od pozycji siedzącej, siad skrzyżny.
Ćwiczymy na podwórku. Czy to standardowe ćwiczenia w jodze?
Przeważnie ćwiczymy w salach, na powietrzu, bardziej jak już jest wiosna, lato i to jest coraz bardziej modny styl życia dla ludzi zachodu, właśnie na świeżym powietrzu w terenie.
Chciałam spróbować czegoś nowego. Jeszcze nigdy jogi nie ćwiczyłam. Jeżeli chodzi o Olsztyn Aktywnie, to też w tamtym roku dużo na rowerze jeździłam, a w związku z tym, że w tym roku są nowe dyscypliny, chciałam spróbować czegoś nowego.
Z jogą też miałam wcześniej trochę do czynienia, bardzo lubię i generalnie bardzo mnie cieszy program, akty- ten program e, Olsztyn Aktywnie i korzystam. <laughs>
A dlaczego akurat joga? Mówi pani, że miała pani wcześniej do czynienia w jakiś sposób?
Tak, tak, bardzo lubię tą formę ruchu, jest taka nieinwazyjna, relaksująca, dobrze wpływa ogólnie na organizm. Bardzo przyjemna przede wszystkim.
Rok temu już słyszałam, że były takie zajęcia, ale były troszeczkę za wcześnie, a teraz właśnie ten, ten czas, ta godzina jedenasta bardzo mi odpowiada.
A skąd zainteresowanie u pani akurat jogą?
Znaczy ja pierwszy raz jestem na tego typu zajęciach, ale zawsze mnie to ciekawiło.
Czy pomysł na ćwiczenie jogi na świeżym powietrzu jest według Pani dobrym pomysłem?
Tak, bardzo dobry.
Dlaczego?
Ym, dlatego, <laughs> ym, że można też aktywnie też między innymi wypocząć, a poza tym jest y, joga, jest to też między innymi i dla ducha, dla ciała i, i można y, przyjemnie po prostu spędzić czas.